Heja, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko. To jest moja torba. Jak widzicie, już się z niej wysypuje. Ona jest dość mała tak naprawdę, ale mimo wszystko tego tutaj trochę jest, więc ten filmik znowu będzie pewnie długi, tak jak poprzedni. <laughs> Ale dobra, przechodzę do rzeczy i będę Wam pokazywać, co takiego udało mi się zużyć w ostatnim czasie. Zacznę oczywiście od tego, czego ja zużywam najwięcej, czyli od żelu pod prysznic. Ten, jak widzicie, był z Isany, to jest była jakaś limitowana edycja. Ja co prawda chyba mam jeszcze jedno jego opakowanie, a przynajmniej tak mi się wydaje. Powiem Wam, że warto kupić ten żel na promocji, dodam. I dlaczego warto? Dla samego zapachu. Jak będziecie w Rossmannie i nikt Was nie podpatrzy, to powąchajcie, bo oczywiście, że nie ma testerów. To mnie zawsze załamuje w drogeriach, że nie mogę sobie powąchać wszystkich produktów właśnie tego typu. Już nawet okej, mogę odpuścić żele, ale nie rozumiem, dlaczego nie mogę powąchać balsamów. To jest tragedia. Dobra, to był żel. A, wypada mi. Kolejny żel, który zużyłam z Balei. Powiem Wam, że nie był jakiś szczególny, także nie za wiele Wam powiem. Raczej do niego nie wrócę, no chyba że Angela mi taki sprezentuje, ale to nie był żaden szał, że tak to nazwę. Kolejny też żel wezmę i to był żel z The Body Shop, to jeszcze z jakichś moich zamierzchłych zapasów i słuchajcie, nie był za specjalny. Ten zapach cytrynowy w opakowaniu wydawał się całkiem fajny, ale po wyjęciu z opakowania on był jakiś sztuczny, nie wiem, dla mnie jakiś dziwny. Nie, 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 nie polubiliśmy się. Dobra, dalej. Dalej. Widzę, że to jest strasznie zakurzone, no ale cóż, musicie mi wybaczyć. Już to trochę czekało do tego denka. To oczywiście jest Baby Dream, tak, Baby Dream i to jest, nie wiem dokładnie, to jest chyba, poczekajcie, żel do mycia niemowląt, coś tam, coś tam. Ogólnie składowo bardzo fajny produkt i powiem Wam tak, ja tego produktu używam do mycia mojego zegarka. Może to wydać się śmieszne, ale on właśnie składowo jest bardzo przyzwoity, nie ma w nim nic strasznego, co mogłoby zaszkodzić mojemu zegarkowi. Ja swój zegarek myję codziennie, kiedy się myję, zdejmuję go i szoruję go właśnie tym płynem. Nic mu się nie stało, cały czas działa, wszystko jest w porządku, także na pewno można do mycia tego zegarka, to jest Polar M400, jak się nie mylę, używać tego płynu, bo świetnie się sprawdza. I dobra, i teraz taki duecik, jak wiecie, troszeczkę się pogodziłam z firmą Yves Rocher ze względu na ich składy naturalne. I taki właśnie duet szampon i odżywka. <clears throat> I ostatnio oglądałam recenzję Wiolinki, którą pozdrawiam, która bardzo, bardzo chwaliła sobie te odżywki. Właśnie tą konkretnie, ona ich zużywa normalnie na tony, szampony też bardzo lubi i powiem Wam, że szampon był, jak z mojego punktu widzenia oczywiście, sprawdził się całkiem nieźle, naprawdę był całkiem fajny, przyzwoity to jest szampon, ale ta odżywka to dla mnie porażka. Ogólnie nie była jakaś taka bardzo tragiczna, ale strasznie obciążała mi włosy i moje włosy dużo szybciej się przetłuszczały, musiałam je częściej myć. Nie lubię za często myć włosów i ja swoje włosy myję tak mniej więcej raz w tygodniu, po prostu nie potrzebuję częściej, a kiedy używałam tej odżywki, no niestety musiałam tak na czwarty, piąty dzień już myć głowę, więc dla mnie stanowczo nie. Dlatego dużo bardziej i dużo lepiej sprawdziła się oczywiście maska z Alterry. Maska wszystkim bardzo dobrze znana, kolejne opakowanie zużyłam i mówię, ja ją bardzo lubię, chociaż powiem Wam, że zauważyłam, że teraz kiedy zafarbowałam włosy, ona już tak rewelacyjnie sobie nie radzi, ale naprawdę nadal jest całkiem dobrym produktem, całkiem dobrą maską. Teraz będę testować tą maskę z Balei do włosów farbowanych, to na pewno dam Wam znać, jak ona jest w porównaniu z tą. Ale ta, mówię, jest całkiem niezła, na pewno zdecydowanie lepsza od tej z Yves Rocher. Dobra. Kolejna rzecz to był szampon, firmy Jantar, czyli z Farmony. Powiem Wam, kupiłam sobie po prostu ten spray psikacz do włosów i to było w zestawie to i jeszcze coś było chyba w zestawie, szampon i coś jeszcze. W każdym razie ja tego szamponu używałam do mycia wstępnego, także niewiele Wam powiem o tym szamponie. Poza tym, że on jest bezbarwny, tak jak Pantene, te szampony niektóre. W każdym razie tak, jest bezbarwny i jeszcze jedno, on słabo się pieni. Ale mówię, to było przy wstępnym myciu, to jest normalne, więc... Aha, i jeszcze jedno, tak, on też słabo pachnie, to znaczy on dla mnie niczym nie pachnie. Jest bezzapachowy po prostu. Okej, kolejny to był peeling myjący i to był peeling... Matko i córko, skąd on był? On był chyba z Biedronki. I to jest sorbet figowo-pigwowy bodajże. Dobrze, dobrze mówię. Powiem Wam, że ja go tylko wzięłam, żeby go powąchać z ciekawości. Ja uwielbiam po prostu sobie czasami coś tam powąchać i zobaczyć. I ten zapach po prostu zabił mnie na półce, przy półce. Ja leżałam prawie pod półką z koparą. <laughs> Tak, mniej więcej. W każdym razie pachnie nieziemsko. Te granulki niestety nie są ani cukrowe, ani solne, one są takie sztuczne, tworzywowe bym powiedziała, więc trochę drą skórę, no ale powiedzmy, że w peelingu o to chodzi.
Wiecie co, tak od 1 do 6 dałabym mu 4,5, albo tak no 4, może te pół to za ten zapach dodatkowo mu daję te pół, bo naprawdę pachnie przepięknie, jak będziecie mieć okazję, gdzieś go znajdziecie, myślę, że w Biedronce właśnie, to słuchajcie, powąchajcie, bo naprawdę pachnie nieziemsko. Kolejna rzecz, też z akcji zużywania produktów, które mam, zrobiłam trochę porządek i zaczęłam cyklicznie teraz zużywać te rzeczy, które kiedyś kupowałam, kiedyś znaczy się wcześniej. I to jest, a właściwie to był żel pod prysznic Adidasa, który bardzo długo u mnie przeleżał, powiem Wam, i przeleżał, co o dziwo, przeleżał na wannie, bo no jakoś nie mogłam się do niego przekonać, żeby zacząć go używać, ale go zużyłam, cieszę się, mam to za sobą, na pewno do niego nie wrócę, nie był jakiś specjalny, nie pachniał jakoś specjalnie, to niby ma być jakiś tam shape, czyli nadawać nam powiedzmy lepszego wyglądu. Nie, tego też nie zauważyłam, także tyle o tym. Kolejny też żel to był żel o zapachu mango. Super był ten żel, ja uwielbiam, ostatnio mam fazę chyba po prostu na ten zapach i polubiliśmy się z tym produktem. Także jak będę miała możliwość, to jeszcze Angelę poproszę, żeby ewentualnie ten mango mi sprawiła. No co więcej, cena to wiecie, niecałe euro, więc 50 coś, 60 coś euro. O, Klara coś tu mi nadaje, wybaczcie. No i tyle na ten temat. Kolejny to niech będzie produkt, czyli pianka z Balei do pod prysznic. I to jest pianka Fresh and Fruity, jak widzicie. Angela powiedziała, że ta mi się po prostu bardziej spodoba. I miała rację, bo ta pianka, jeśli chodzi o zapach, jest bardzo fajna. Zapach bardzo mi się podobał. Jednak formuła pianki to chyba nie jest do końca ta formuła, która mi odpowiada pod prysznicem. Jednak wolę żele, bo ta pianka jakoś tak dziwnie się rozmywa po ciele i momentalnie po prostu jej nie ma. Ok, przechodzimy dalej. Kolejny również to był żel, też cieszę się, że go zużyłam. To miała być limonka z cytryną i koktajlem egzotycznym, czy jakkolwiek. I to był orzeźwiający żel pod prysznic. Ale słuchajcie, nie był wart swojej ceny zdecydowanie. Zresztą to Ziaja. Ja nie mam nic do Ziai ogólnie, bo niektóre produkty są bardzo fajne, ale ten żel niestety u mnie się nie sprawdził. Będę na pewno testowała ewentualnie jakieś inne. Kolejna rzecz to był płyn micelarny, ten z pompką, który Angelika mi kupiła w Rossmannie niemieckim.
To jest taki z pompką, tak jak były te z Biodermy bodajże, to było z Biodermy. Powiem Wam, bardzo lubię ten produkt, bardzo, bardzo, bardzo cieszę się, że mam go w zapasie. Na pewno będę sobie tutaj przelewała coś innego, także opakowanie sobie na pewno zatrzymam. A produkt, mówię, bardzo, bardzo przyzwoity. Podobny do mojego ostatniego ulubieńca, czyli do wody różanej z Bielendy. Moim zdaniem woda różana z Bielendy jest bardzo dobra. Nie jest to woda różana, od razu Wam mówię, bo skład jest zwykłego po prostu płynu do zmywania makijażu, a nie, na pewno to nie jest woda różana, ale mówię, do zmywania makijażu świetnie się sprawdzi i mówię, to opakowanie wykorzystam raz jeszcze. Zużyłam te waciki. Używam teraz tych bio, ale powiem Wam, że to tak na zmianę z innymi. To były te. I co my tu mamy? Opakowanie po czekoladzie? Dziwne. Dobra. My tu jeszcze mamy, bo ja tu mam trochę opakowań zostawionych różnych innych. Aha, płyn do higieny intymnej. Oczywiście ten z Rossmanna, ten różowy moim zdaniem jest najlepszy. Ja go używam cały czas. Świetnie się też sprawdza do mycia włosów. I co więcej, czekajcie, bo tu mam straszny Saigon. Okej, to może... O, widzę łoszek za oknem, dobra. To były nożyki. Nożyki te takie sześcionożowe one są bodajże, jak się nie mylę. Tak mi się wydaje, z Isany. Powiem Wam, że wcześniej miałam takie inne z Isany i tamte były beznadziejne. Te, ja powinnam gdzieś mieć taki jeden, żeby móc Wam pokazać. O, mam. To jest ten właśnie, który mam zużyty. Nie będę go Wam tak bardzo z bliska pokazywać. W każdym razie on się tak wygina, ta główka się wygina i naprawdę te są najlepsze. One są porównywalne z Gillette Embrace, takie kiedyś były, nie wiem czy kojarzycie. To naprawdę moim zdaniem tamte były najlepsze. Nimi po prostu nie można się zaciąć i tymi też nie można się zaciąć moim zdaniem, więc jakby co, to polecam Wam, bo naprawdę warto. To są te nowe, nie te poprzednie, bo mówię, te poprzednie też z Isany były beznadziejne. Te są super. I co my mamy dalej? Tak, niedawno robiłam sobie maseczkę kilka dni temu i to była maseczka oczyszczający koktajl owocowy. Czy ona mnie jakoś szczególnie oczyściła? Nie zauważyłam, ale powiem Wam, że przepięknie pachniała, naprawdę. Jeszcze pachnie. Owocowo, super, także jak będziecie gdzieś mieć możliwość, to na pewno warto dla samej przyjemności tego zapachu. I zobaczmy, co tu jeszcze jest. Widzę dwie rzeczy. Chwila.
Jedzenie znowu? Dobra, nieważne. Aha, jeszcze jedna maseczka, to była nowość z AA, czyli firma Oceanic SA. I powiem Wam, że podkusiło mnie, bo po prostu nowość. Mówię, zobaczę, co to fajnego, może super ekstra. No nie powiem, trochę nawilża, ale to nie jest chyba to, czego ja bym chciała od maseczki nawilżającej. Ta jest niby wygładzająca, przeciwzmarszczkowa, no sorry. Mam te zmarszczki nadal, <laughs> także mówię, maska jak maska. Cieszę się, że ją wypróbowałam i mam to za sobą. I jeszcze jedna rzecz, to był ultra oczyszczający plaster na nos z węglem bioaktywnym z tej nowej serii, która jest kosmetyków, która jest dostępna w Rossmannie. I powiem Wam, że niestety nie zauważyłam, żeby jakoś szczególnie on wyciągnął moje zaskórniki, tak to nazwę. W każdym razie, na nosie oczywiście, w każdym razie być może trochę za słabo i za krótko nagrzewałam, że tak powiem, przed użyciem mój nos, czyli doprowadzałam do otwarcia porów, może zbyt krótko. Spróbuję jeszcze podejść do tego produktu, bo mam ich jeszcze kilka, także na pewno dam Wam znać. Co tu mogę Wam powiedzieć? Aha, tu jest taka folijka, z której to się odrywa od, wiadomo, wszyscy wiedzą, jak to wygląda. Dobra, i zostały już chyba ostatnie dwa produkty. Cieszę się, bo już widzę, że jest ponad 14 minut. Pierwsza rzecz, niech to będzie to i to jest coś, co zużywałam bardzo długo też i miałam z tym problem, ale zużyłam, cieszę się. To jest peeling do twarzy z firmy Nacomi albo Nacomi, zależy jak to kto chce przeczytać. Ja zawsze to czytam Nacomi i czasem się zastanawiam na co mi. On oczywiście był większy, tylko ja go rozcięłam. I słuchajcie, co Wam mogę powiedzieć o tym produkcie, to to, że ja nie lubię po prostu chyba tego rodzaju peelingów. To jest peeling, który nie tylko peelinguje twarz, ale od razu ją nawilża. Czyli tak naprawdę robicie peeling i możecie wyjść i tak na dobrą sprawę nawet nie nakładać kremu i spać. Teoretycznie oczywiście, mówię teoretycznie, bo wiadomo, że raczej nikt tak nie robi. No ale powiedzmy, że kiedy jesteśmy zmęczeni, nie mamy siły już na nic, to tak na dobrą sprawę to i już nic więcej nie jest potrzebne. Ale ja nie lubię takich produktów, dlatego że mi się wydaje, że ja nie umyłam tej twarzy. Ona dla mnie się trochę lepi później, to znaczy lepi się, ona nie jest jakaś lepiąca. Powiedzmy, że jest w jakimś tam stopniu nawilżona tymi olejami, które są w składzie w tym, ale nie, ja po prostu nie cierpię takich produktów. Wolę zmyć twarz i mieć tę świadomość takiej czystej twarzy, na którą ewentualnie coś sobie nałożę, a nie, że nie wiem, czy po prostu dokładnie wszystko zmyłam. No, ale wracając do tego dalej, cieszę się, że go zużyłam. Cieszę się, że mam go już za sobą.
Na bank do niego nie wrócę. Może spróbuję coś innego z tej firmy, bo wiem, że produkty są całkiem niezłe, ale to raczej już nie. Ale mówię, dla kogoś, kto takiego oczekuje, wiecie, takiej formy nawilżenia i w ogóle bez ten, to mówię, <laughs> polecam, sorry, zakręciłam się. Dobra, i ostatnia już rzecz. Ostatnia? <clears throat> Nie, jeszcze jakaś próbka, ale niestety nie wiem nic o tej próbce, to Wam nie powiem. <coughs> Przepraszam. Ostatnia rzecz to były normalizująca pianka do higieny intymnej z kwasem mlekowym i czymś tam jeszcze. Nektar żurawiny, tak to się nazywało. Ja to kupiłam z polecenia chyba naszej Bożeny, Beny. I powiem Wam, że był ten produkt całkiem niezły i to chyba była jedyna odskocznia w ostatnim czasie od tego produktu z Rossmanna, który właściwie cały czas używam. Nie zrobił mi jakiejś krzywdy, bo tylko tego mogłabym się obawiać. Mówię, był całkiem niezły, także myślę, że kupię jakiś jeszcze z tej serii do wypróbowania za jakiś czas. Tyle na jego temat. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o kciukach, ewentualnie subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. A teraz pozdrawiam Was cieplutko i serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!